Zaczyna się.
Show must go on. Szykujcie popcorn.
Napisał do mnie Michał z liceum filmowego z pytaniem o mój ulubiony film.
Szykujcie popcorn. No zobaczcie, jakie nagranie Tuska.
No oczywiste, Gwiezdne Wojny. A która część? No wiadomo, Powrót Jedi.
Tusk ogląda Star Wars.
Niech moc będzie z wami.
Powrót Jedi <laughs> i trzyma popcorn. <laughs> No kurde, jak tego można nie zrozumieć, no? Jak od kilku lat Anoni i ludzie związani z Q mówią: oglądamy film, oglądamy film, przygotowujcie popcorn. I teraz Tusk robi bzdurne nagranie, znaczy powierzchownie bzdurne, że trzyma popcorn, ogląda film Powrót Jedi. <laughs> To jest kom, to jest kom. Ja mu jeszcze raz powtórzę, Tusk współpracuje z białymi kapeluszami, a może nawet jest już podmieniony tak naprawdę, ale to nie ma znaczenia, tak? On gra pewną rolę, daje nam takiego koma. <laughs> Przygotujcie popcorn, będzie powrót Jedi. Powrót Jedi. No wszystko zbiera się do kupy, wszystko zbiera się do kupy. <laughs> O kurde, nie wiem, jak można tego nie rozumieć. Ja tyle memów wrzucałem z popcornem. Mnóstwo ludzi, Polaków, którzy nawet nie znają angielskiego często. Czai bazę, czai bazę. Wrzuca popcorn, tak? Anoni, Q i Tusk teraz powrót Jedi. To jest kom, to jest kom. Wcześniej wrzucił nagranie, jeszcze przypomnę poprzednie jego nagranie, jak styropianowe drony pokazuje. Dosłownie styropianowe, sklejone taśmą klejącą. I mówi, że wydajemy miliardy złotych na obronę Polski przed takimi obiektami. No kurde, no jak można tego nie zczaić? Jak można nie zczaić, że on współpracuje, robi komedię z tego wszystkiego, tak? Co nie zmienia faktu, że on jest zdrajcą, tak? Jest zdrajcą, agentem Stasi i tak dalej, ale gra taką rolę podwójnego agenta, tak? Podwójnego. Zresztą wkopał mnóstwo przestępców w KPO, tak? Przestępcy wydawali kasę, kupowali sobie jachty, kupili sobie klub swingersów za 500 000 złotych do cholery jasnej. Klub swingers. Infrastruktura krytyczna. Jak można brać to na poważnie do cholery jasnej? Infrastruktura krytyczna w obronie gospodarki przed kolejną pandemią. Kupują sobie jachty, kupują klub swingersów za 500 000. Toż to jest komedia. To jest komedia.
Wkopują się, tak? Jak można tego nie widzieć? Jak można tego nie widzieć? Show must go on. Czekamy na Jedi w takim razie i kupujemy, jemy popcorn. Pozdrawiam.